Cześć, witajcie w kolejnym posiu, darz złom wszystkim, ale zanim przejdziemy do posia, do drugiego odcinka, y, przeważymy sobie pierwszy odcinek, sprawdzimy sobie, jaki wynik był. Tam w tle widzicie butelki. Y, słuchajcie, nie pomyliłem się dużo na plaży. Y, siedemdziesiąt pięć butelek było i jest, ale na czysto zostaje siedemdziesiąt trzy, bo dwie niestety są trafione. Nie zauważyłem, słuchajcie, są trafione dwie. Albo trafiły się w transporcie mi, albo już były trafione, nie zauważyłem. Także siedemdziesiąt trzy. Ja butelki sprzedaję po złotówce. E, tak długo szukam, aż sprzedam po złotówce, nie po pięćdziesiąt groszy. Także ja liczę złotóweczkę za butelkę i przejdziemy sobie do ważenia puszek. Puszki już są pogniecione, skompresowane. Zważymy i trafiam do Big Baga. Prawdopodobnie nie będziecie widzieli, ile jest na wadze, ale ja wam będę mówił. Taki mały. Tu już widać trzy kilo. Kilogramowo nie dodamy tego, kilogramowo zważymy. Awaria wagi. Mamy, słuchajcie, sześć trzysta. Tam było trzy w tym małym worku, to mamy dziewięć. I tu mamy, słuchajcie, osiem dwieście. Szybkie liczenie, piętnaście kilo. piętnaście kilo. Po cztery złote daje nam sześćdziesiąt złotych, bo po cztery są w skupie, tak? Tak, plus siedemdziesiąt za butelki, sto trzydzieści złotych, słuchajcie, za niecałe cztery godzinki spaceru po plaży. Także sami ocencie, czy warto było. A teraz szybka teleportacja. Przenosimy się na plażę i zapraszam na drugi poś. Cześć, witajcie w drugim odcinku z serii plażowych obchodów śmietnikowych. Słuchajcie, jestem już na plaży. Jest dwudziesta druga trzydzieści. Zobaczymy sobie, ile dzisiaj będziemy grasować czasu, ile nam się uda zebrać. Słuchajcie, mamy trochę mgły. Idziemy na miejsce do pierwszych paśników. Ja już po drodze kilka mijałem, ale nie zbieram, bo będę wracał, to sobie pozbieram, jak będę wracał do samochodu. Idziemy na czoło. Tam się włączymy, przejrzymy sobie kilka paśników, a potem się spotkamy przy zejściu. Pozdro. No i słuchajcie, ja już jestem przy pierwszym paśniku. Masę ludzi się kręci na plaży. Ponagrywamy sobie z dwa, trzy paśniki, potem zrobimy pauzunię. Zaopatrzyłem się w takie wory solidniejsze. Słuchajcie, co my tu mamy? Proszę, pierwszy zwrotny lech trafiony, jedna jest. Proszę, drugi zwrotny lech trafiony, druga. Nie potłuc, nie poobijać.
O, proszę bardzo, trzeci lech, trzy złote z butelek, proszę bardzo, warka, zwrotna cztery. I z tego to by było na tyle. Idziemy dalej. Powiem wam, latarkę trzeba mieć zapaloną, bo tu turyści kopią dołki i nie wiadomo, kiedy się wpadnie w dołek. Jeszcze można sobie szkitry połamać. Może być masakra, już by było po posiach. A słuchajcie, posie będę nagrywał tą serię posi, dopóki nie znikną z plaży kosze. Podejrzewam, że będzie to gdzieś w połowie września. Także na pewno nie często, bo trzeba do pracy chodzić. Tu mamy też jeden pusty, zobaczcie. Ale to dobrze, bo będzie gdzie przerzucać. I patrzcie tutaj, co się dzieje. Na dzień dobry, same puchy. Ładujemy. Tu jakaś mała butelka niezwrotna. Przerzutka i lecimy dalej. Proszę bardzo, żywiec zwrotny, piąta, zwrotny, szósta. Dwa stanowiska, sześć butelek. O puszkach nie wspomnę. Tam już widzę następnego żywca. Proszę, zwrotna siedem, E B, zwrotne osiem. No i to by było na tyle, słuchajcie. Grzejemy dalej. Jeszcze jeden wam pokażę, co jest i <clears throat> nie będę was zanudzał, za długie odcinki by były, słuchajcie. No i zobaczymy, co tutaj mamy. Patrzcie. Nie wiem, czy coś widzicie. Ja widzę dwie zwrotne. Niby kosz pusty, proszę, po żywcu i druga zwrotna. Już mamy dziesięć. Parę puszeczek będzie. Proszę, zwrotny okocim, jedenasta. Kochani, chwilowo się rozłączamy, pauzujemy, spotykamy się później. Słuchajcie, minęło parę minut, ja jestem parę koszy dalej. Tak to wygląda. Pełen wór z puszek już. dwadzieścia trzy butelki zwrotne w środku. Szukam dalej. Zobaczymy, co się będzie działo. Bo zanosi się naprawdę dzisiaj na ładny zbiór. Wystarczyło trochę pogody, słuchajcie, i, i ogień. Dobra, pauzujemy, ja sobie grzebię dalej. No słuchajcie, jestem znowu, zatrzymałem się na dotlenienie organizmu. Zapalę sobie. Już worek czarny mam zamknięty. Przypominam, że to ten duży dwieście czterdzieści.
Tam zostały te dwadzieścia trzy butelki, ale tu już mam niebieski. Tu mam znowu trzy zwrotne, słuchajcie. Już następne. Trzy zwrotne są i troszkę puszek. Ja sobie odpocznę, napiję się czegoś. Tu już widzę następną, słuchajcie, już Leszek leży, czeka. Puszki czekają. Także pomału do przodu. Spotkamy się już na pewno przy zejściu. No słuchajcie, ja już schodzę z tego zejścia. Tak to wygląda. Jedna dwieście czterdzieści pełna. dwadzieścia trzy butelki w czarnym, w niebieskim. Pełno puszek. Butelek zwrotnych trzynaście. Także mamy ładnie trzydzieści sześć butelek z jednego zejścia. Te kosze już, słuchajcie, przeszperałem. Idę do samochodu, przebazowuję się na e, następne stanowisko. Cześć, słuchajcie, ja już jestem na następnym, ale tu widzę powywożone, bo tutaj pusty kosz całkiem. Chociaż nie, są dwie puszeczki. Ktoś to chyba rano wywoził. Także co, kochani, trochę zmachany jestem, bo do przejścia trochę tą plażą. No ale lecimy z, tematy- z temacikiem, jakby to rowerowy powiedział. Nawet trzy się trafiły, a nie dwie. No tu jest troszkę więcej, słuchajcie, tego. Także walimy. To jest wszystko już na ten temat. Ostatnia puszeczka. Idziemy dalej. Mamy jeszcze chyba do zejścia do samochodu z piętnaście takich stanowisk paśniczkowych, w tym dwa o większej liczbie koszy niż dwie sztuki. Także szukamy dalej. O, proszę bardzo. Popatrzcie sobie, ile tego jest, a ja wyciągam. Na razie żadnej zwrotnej butelki, wszystkie bezzwrotne. Tych nie zabieramy, no ale za to z puszeczkami ładnie. No już wszystko. Lecimy następne. No i stąd już. Sio. Dobra, kochani, pauzujemy i lecę dalej. <clears throat> Słuchajcie, tak to się przedstawia w połowie trasy. Pełen niebieski wór, puszki i tylko sześć butelek zwrotnych tym razem. Jestem w połowie zejścia, także spotykamy się już na samym zejściu. No słuchajcie, włączam się na chwilę, żebyście zobaczyli, co się dzieje.
Już widzę buteleczkę zwrotną. Tu zobaczcie. Same puszki prawie. Także do następnego połączenia. Słuchajcie, tak to wygląda. Ja już schodzę. Przerobiłem ostatnie paśniki. Czarny wór pełen, niebieski pełen. Tu dołożyłem jeszcze butelek. Butelek ogólnie powinno być około trzydziestu, bo straciłem rachubę. Ja się teraz wyłączam, najwyżej będę montował film. Jadę na ostatnie stanowisko, bo mi bateria już pada. Słuchajcie, podam wam wynik po ostatnim stanowisku za jakąś godzinkę. Do zobaczyska. No cześć, słuchajcie, ja schodzę z ostatniego posia. Tak to wygląda. Jeden wór pełen, a jeden tak do połowy. Powiem wam dlaczego. Bo w ogóle miałem nie jechać na to stanowisko. Ale bo byłem tak zje, zmęczony, że już mówię, nie chce mi się. Mówię, a potem sobie wypocząłem trochę, mówię, chociaż pojadę. Zobaczę, co jest po łebkach z góry. No i tak to po łebkach potraktowałem. I dobrze, bo bym się nie zabrał, bo nie mam więcej miejsca w samochodzie. Zastanawiam się, jak te zmieszczę. No dobra, to do zobaczenia na podsumowaniu rano. Darz złom wszystkim. Trzymajcie się. Cześć, tak to wygląda, słuchajcie, po rozładunku po drugim posiu. Mamy raz, dwa, trzy czarne pełne, prawie pełne, tak żeby się dało jeszcze je złapać. Dwa niebieskie i tam ta połówka, co była na ostatnim zejściu, to wam zapomniałem jeszcze powiedzieć na ostatnim zejściu, że jeszcze jedenaście buteleczek oprócz tego się trafiło, było w tych workach. Także według wstępnych moich obliczeń, jeżeli się nie pomyliłem, około osiemdziesięciu sztuk butelek powinno być. Ale to sobie podeptamy, podsumujemy później. Pozdrowionka, darz złom.